Hi Jeff, the restaurant's booked.
No właśnie, czasami wystarczą dwie sekundy patrzenia nie tam, gdzie trzeba, aby doszło do istnej tragedii. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w Madrycie, na jednym z peronów w metrze, właśnie doszło prawie do tragedii. Mianowicie pewna kobieta oczekiwała na pociąg i robiła coś na swoim smartfonie. Gdy usłyszała, że pociąg nadjeżdża, wstała i zbliżała się do krawędzi peronu. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że cały czas była wpatrzona w swój smartfon. Niestety, gdy doszła do krawędzi, zrobiła o jeden krok za dużo i tuż przed pociągiem spadła. Dzięki Bogu nic jakiegoś wielkiego jej się nie stało, ale było o włos od tragedii. Czytając Biblię, dowiadujemy się, gdzie wzrok ludzi wierzących powinien być skierowany. List do Hebrajczyków, dwunasty rozdział i drugi werset mówią nam takie oto słowa. Patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę i usiadł na prawicy tronu Bożego. Wydaje się, że w życiu osób wierzących tutaj toczy się prawdziwa walka, ponieważ jako ludzie mamy tendencję, aby patrzeć na to, co widzimy. Mamy tendencję, aby porównywać się z ludźmi, których widzimy. Pamiętam, spotkałem się jakiś czas temu z pewną młodą dziewczyną, która tak otwarcie ze mną rozmawiała i powiedziała, że mieszka ze swoim chłopakiem bez ślubu. Widocznie sumienie ją gryzło i, i zastanawiała się nad tą kwestią i zapytała się, co o tym sądzę. Wiecie, no ja wtedy powiedziałem, że gdy mam różne takie dylematy, zastanawiam się, co Pismo Święte mówi na ten temat, co Jezus mówił na ten temat, bo to jest moje kryterium, to jest moja droga. Ona natomiast przerwała mi i powiedziała, no tak, tak, ale kiedy patrzy się na, na księży, na duchowieństwo, to można zobaczyć te wszystkie afery, te, te nieślubne dzieci, te kochanki e, i tak dalej. I skoro oni się tak zachowują, to chyba normalne jest, że prości wierzący w taki sposób postępują.
I wiecie, nasza rozmowa trwała nieco dłużej, ale polegała ona na tym, że ja chciałem przekierować jej wzrok wyżej, a ona cały czas jakby porównywała się z innymi. I to jest, to jest właśnie ta walka. Jakiś czas temu też miałem okazję spotkać przemiłego, starszego chrześcijanina. On już niestety nie żyje, ale on mnie czegoś nauczył. Mianowicie razem z żoną organizujemy już od szeregu lat takie obozy chrześcijańskie, gdzie przybywają raczej młodzi ludzie. Jednak gdy on do mnie zadzwonił swego czasu i zapytał się, czy coś organizujemy dla Boga, ja powiedziałem tak, taki obóz. On nie zastanawiał się i mówi, dobra, przyjeżdżam. I przyjechał ze swoim plecakiem, mógł poruszać się tylko o dwóch kulach i tak mu to sprawiało ból, ale przyjechał. Oczywiście ciało nie pozwalało mu tak bardzo wszystko robić, jak, jak pozostali uczestnicy, ale ten zapał i chęci, jakie miał i to, to zaangażowanie, naprawdę myślę, że młodzi mogli mu pozazdrościć. Jednak najbardziej byłem poruszony, gdy odwoziłem go na peron z powrotem i gdy wysiadaliśmy z samochodu, był jeszcze kawałek do przejścia do, do peronu, więc zaproponowałem, że poniosę mu plecak. On natomiast wtedy tak spojrzał na mnie i powiedział: młodzieńcze, Pan Jezus za mnie krzyż nosił, a ja mam sobie plecaka nie ponieść? I wziął ode mnie plecak i spokojnie zaniósł go i wniósł do pociągu. Byłem naprawdę poruszony jego postawą, bo to jest to właściwe odniesienie. On, gdy miał mały dylemat, to zaraz patrzył na Jezusa. I jest coś niesamowitego w tym, gdy Duchowi Świętemu uda się skierować nasz wzrok na Pana Jezusa, to nieraz wszystkie nasze żale znikają. Nasze narzekania milkną, bo nie mają racji bytu w obliczu tego, co przyszedł Jezus. Człowiek po prostu wycofuje się z tego wszystkiego. Tam jest niezwykła moc. I rzeczywiście, gdy czytamy ten dwunasty rozdział, drugi werset listu do Hebrajczyków, to jest tam takie greckie słowo, które składa się z dwóch członów, apo i chorao. Apo można tłumaczyć jako oddzielenie, odseparowanie, natomiast chorao jako patrzenie, spojrzenie. I gdy łączymy te dwa słowa, to słowniki tłumaczą to tak dosłownie, że to jest odwrócenie swojego wzroku od jednej rzeczy i skierowanie go na coś innego. I o to chodzi. O to chodzi, byśmy potrafili E, oderwać swój wzrok tylko od tego, co widzą nasze fizyczne oczy, byśmy potrafili duchowymi oczami spojrzeć na Pana Jezusa, bo On jest naszym przykładem. Spójrzcie, gdy żona Lota, gdy aniołowie wyprowadzali tę rodzinę z Sodomy, gdy tam już ogień spadał, to ona spojrzała być może tylko na chwilkę na, na Sodomę, która właśnie płonęła. Jednak w tym spojrzeniu była pewna tęsknota. Tam było jej serce, ona ciałem wyszła, ale tam było jej serce. I, i to, że ona spojrzała nie tam, gdzie trzeba, przyniosło katastrofę w jej życiu. Podobnie również król Dawid, gdy po wielu bitwach, różnych perypetiach w końcu doświadczał takiego względnego spokoju, wyszedł kiedyś na balkon i spojrzał nie tam, gdzie trzeba. Spojrzał na żonę jednego ze swoich żołnierzy i to doprowadziło go, to spojrzenie doprowadziło go do prawdziwego upadku, najgorszego upadku w jego życiu. Gdzie patrzysz? Gdzie patrzymy? Czy tylko na to, co tutaj? Czy do, odnosimy się do tego, co tutaj? W taki sposób naprawdę wiele złych zachowań można usprawiedliwić w swoim życiu. Ale spójrz na Jezusa. Tam ma być utkwiony nasz wzrok. Niech Duch Święty uczyni ten cud w Twoim i w moim życiu.